Cześć, witajcie. Dzisiaj zaprezentuję Wam uniwersalne uchwyty magnetyczne na telefon od firmy Montis M T sto trzydzieści pięć oraz M T sto trzydzieści sześć B. Tak jak widać na pudełeczku, w zestawie mamy od razu po dwie blaszki metalowe do mocowania i mamy oczywiście takie tutaj zatrzaski, zaciski na kratkę wentylacyjną. Tak wygląda model M T sto trzydzieści sześć B. Naprawdę malutkie urządzonko. Tu jest guma, żeby nie porysować plecków telefonu. Całość jest wykonana z A B S-u, stopu cynku i jakiegoś silikonu tej gumki. Tu jest przycisk, natomiast tu mamy przycisk do kratki. Naprawdę mocno się to trzyma. W zestawie dwie takie blaszki do naklejenia do naszej obudowy telefonu. Nasz uchwyt, uchwycik montujemy w kratce, tak jak wcześniej pokazywałem, gdzieś na tej wysokości. No, zależy jak Wam pasuje. E, o. Generalnie ma to się trzymać. Telefon nie jest mały, bo sześć i siedem cala. Pisało, że do każdej wielkości telefonów, także uwaga. No, no trzyma, bo jak upadnie, to może być dość drogi koszt. Czy to wszystko pozwoli na to? Myślę, że naprawdę nie, mocno. Jest mocno. Także wygląda to w porządku. No okej. Nie ma tu jakiegoś przekręcania na lewo, na prawo. Tak to się prezentuje z tyłu. Mocny jest ścisk. Na pewno tutaj jesteśmy spokojni, że jak ściśnie, to będzie ok. Ważne, żeby nie wyłamać sobie tych kratek nawiewowych. No wtedy będzie trochę brzydko wyglądało. Drugi wygląda bardzo bliźniaczo, już Wam pokazuję. Drugi model uchwytu M T sto trzydzieści pięć wygląda tak. Tu bardziej taka zdobiona głowica z tym uchwytem i co jest innego? Różnica polega na tym, że mamy tu kulkę, na której możemy sobie dokładnie, dowolnie ten telefon skierować w naszą stronę, czy w inną, pod innym kątem ustawić, tak? To wygląda. Tu jest tak samo e, mocny ścisk i już.
Telefon jest ciężki, co prawda trochę to opada, ale to nie problem, żeby sobie, o, zrobić coś takiego. No i mamy, tak? I to wszystko działa. Możemy sobie dowolnie w każdą stronę to wszystko przestawić. Także fajne trzymadełko, na pewno mocno trzyma te telefony.
Jeśli chodzi o cenę, to na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego uchwyt magnetyczny M T sto trzydzieści sześć B kosztuje jakieś szesnaście złotych, natomiast M T sto trzydzieści pięć około dwudziestu pięciu złotych. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć!